Jesteśmy w laboratorium. Otacza nas unikatowa aparatura dedykowana do charakterystyki paliwa wodorowego klasy automotive. Z jej udziałem możemy świadczyć usługi oraz wykonywać badania i analizy na najwyższym światowym poziomie. Pomimo że podstawą postępów technologii wciąż pozostaje pomysł, to do jego rozwoju potrzebna jest specjalistyczna aparatura, zarówno analityczna, jak ta, którą widzimy w tle, jak również instalacje badawcze w skali laboratoryjnej i w skali technicznej. Dlatego większość środków pozyskanych z KPO przeznaczymy właśnie na zakup aparatury. Planujemy pozyskać ponad 160 pozycji. Wszystko to ma służyć opracowaniu i rozwojowi nowych technologii, m.in. z wykorzystaniem in situ czystej, zielonej energii. Dzięki w pełni wyposażonemu kampusowi Mościcki oferta naszego instytutu będzie kompleksowa, od pomysłu poprzez weryfikację na kolejnych etapach rozwoju, aż do towarzyszenia partnerowi biznesowemu w finalnym wdrożeniu. Realizacja prac badawczych będzie odbywała się w laboratoriach o standardzie wyposażenia takim jak w tym laboratorium oraz w zmodernizowanej hali technologicznej. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom aparaturowym i nowoczesnej infrastrukturze towarzyszącej znacząco zwiększymy szanse na skuteczną komercjalizację naszych rozwiązań. W tym miejscu przypomnę, że misją naszego instytutu jest działanie na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa i rozwoju gospodarczego Polski. W Centrum Rozwoju Technologii Niskoemisyjnych skupimy się na rozwiązaniach budujących nasze bezpieczeństwo, na zwiększaniu odporności na zmiany klimatyczne, na przyjaznych środowisku i człowiekowi tworzywach, na technologiach wspomagających retencję wody oraz na szeroko rozumianych technologiach wodorowych. Będziemy prowadzić badania ukierunkowane na obniżenie śladu węglowego na różne sposoby, między innymi poprzez opracowanie tworzyw biodegradowalnych czy upcykling polimerów. Dla nas, badaczy, w pełni wyposażone laboratoria to wymarzone stanowisko pracy. To w nich przekuwamy nasze pomysły w realne rozwiązania, które będą odpowiedzią na dzisiejsze i przyszłe wyzwania przemysłu i gospodarki. Nasze kompetencje będą oferowane wszystkim. Już dziś zapraszam do współpracy i prowadzenia wspólnych, ciekawych projektów wdrożeniowych.